Podcast dla tych, którzy mówią do ludzi.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, Maćku.
No i wam wszystkim jak zwykle bardzo serdecznie dzień dobry, albo dobry wieczór, no bo to w sumie
O różnych porach jesteśmy słuchani.
tak, ludzie są różne, w różnych porach słuchają, mają różne preferencje
Yy, dokładnie, z różny poziom zainteresowania, różne postawy do tematu, o którym rozmawiamy, a my ciągle o tym samym.
o przygotowaniu do prezentacji, ale dzisiaj właśnie o ludziach, nie o mnie na scenie, tylko o ludziach, do których, o których mowa.
Odcinek sześćdziesiąty ósmy, A jak audytorium.
Tak jest.
No i myślę, że ty już powiedziałeś, Maciek, wszystko, że ludzie są różne. I to chyba wystarczy.
Czyli do usłyszenia. <laughs> No są, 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 ale to w sumie fajnie, nie?
<laughs>
Bo to, to też powoduje, że jest co robić, jest co knuć, jest co kombinować, ale jest też się o co potknąć.
Jest większa ekscytacja. Dokładnie tak. No i my dzisiaj w tym odcinku chcemy porozmawiać o tym, co zrobić, żeby przekaz dostosować do audytorium, tak żeby on był łatwo przyswajalny, łatwo strawny, ale też karmiący apetyty tych ludzi, którzy oddają nam to, co jest walutą najcenniejszą, jak zwykłeś powtarzać, czyli oddają nam swój czas.
Mhm. Mhm. No i będą trzy rzeczy. Persona, mapa i metaprogramy.
I programy. <laughs>
Pokrótce, bo kiedyś o nich dłużej rozmawialiśmy. No ale po kolei.
Persona. My często jak pracujemy z naszymi klientami i pytamy, no to do kogo będziesz mówić, to słyszymy o, do osiemnastolatków i dwudziestolatków i sześćdziesięciolatków i do takich, którzy dopiero zaczynali, ale też tacy, którzy już kończą i takich, którzy nic nie wiedzą i wiedzą wszystko. I wtedy się buntujemy, prawda?
No tak, bo jak coś jest do wszystkiego albo próbuje być do wszystkiego, to niestety ma dużą szansę być do niczego.
<laughs> Mhm.
Bo nie będzie specjalnym sekretem, jeżeli powiem, że nastolatkowie albo dwudziestolatkowie różnią się od pięćdziesięcio-sześćdziesięciolatków.
Odrobinę.
I teraz nie chodzi mi, że są gorsi, lepsi, wyżsi, niżsi, tylko chodzi mi o to, że na przestrzeni lat, tak jak się przetaczają pokolenia, zmienia się język. To nadal jest język polski, ale kiedyś słowo dzban to było coś do noszenia wody, a teraz ma więcej znaczeń i w różnych innych kontekstach je wykorzystujemy.
Po prostu. <laughs> Dokładnie.
I to jest bardzo przerysowany przykład, ale pokazuje, że język ewoluuje. Każde pokolenie ma swój kod językowy, ma swoje zwroty. Mało tego, już w naszych czasach widać, jak bardzo zmieniła się percepcja.
Mhm.
Pszczółka Maja, bajka dzieciństwa.
Oczywiście, że tak.
Takie klimaty, nie? Nie, no, jesteś pewnie w stanie przypomnieć sobie Teklę, Gucia, zresztą być może nasi słuchacze też. A może dla niektórych to jest bardziej już egzotyczna staroć, ale do czego zmierzam?
Myśmy się wychowywali na bajkach, które miały bardzo liniową narra- narrację. One się spokojnie toczyły. Nawet jak smerfy panikowały w mieście, bo nadchodził Gargamel, to i tak one tak się płynnie paniko- panikowały i uciekały. A już dzisiejszy przekaz dla, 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 dla młodzieży, dla, dla dzieci jest często oparty na takich migawkach, na takich scenach, które nie mają płynnej narracji, tylko są takimi uderzeniami, takimi mignięciami.
Takie szarpane jak boczniaki udające wołowinę.
No tak, tylko że to nie chodzi mi teraz o dywagacje lepsze, gorsze, natomiast jeśli przyjmę do wiadomości, że jest grupa pokoleniowa, która wychowała się na takich migawkowych komunikatach, na krótkich tekstach, bo social media w jakiś sposób skróciły formy pisemne, na memach, które są skądinąd dużą sztuką, żeby zrobić fajny mem, połączeniem zdjęcia z dwoma, trzema zdaniami, no to od razu widać, że oni są zaprogramowani na zupełnie inny przekaz.
Mhm.
Nie na taką spokojną, rozkręcającą się liniową narrację, jak w wichrowych wzgórzach. No i to, to dużo zmienia. Dobrze, żebyśmy sobie na to odpowiedzieli.
Jak mówisz o bajkach, to myślę sobie też tak, że jeżeli będziemy chcieli w warstwie narracyjnej, o której będziemy mówić w kolejnym odcinku, odwołać się do jakichś przykładów z filmu czy literatury, no to może się okazać, że pewne przykłady dla jednego pokolenia kultowe, dla drugiego są zupełnie nieczytelne. Dlatego tak ważne jest zadać sobie pytanie, do kogo ja mówię. My zwykliśmy powtarzać, że warto wejść w buty odbiorcy.
Mm, proste w teorii, trochę trudniejsze, ale są narzędzia, które z tym pomagają.
Mm, <laughs> haha. Zdecydowanie tak. To, do czego my zachęcamy, to jest sięgnięcie tam, gdzie te narzędzia są i dobrze zrobione, i dobrze sprawdzone, czy one rzeczywiście działają, czyli do świata marketingu, bo nie wiem, czy wiecie, nasi drodzy słuchacze, że w momencie, kiedy tworzy się na przykład reklamę proszku do prania, to zanim ją się wypuści, to sprawdza się, komu chcemy ją powierzyć, komu chcemy powierzyć ten produkt do kupowania, jak wygląda życie tych osób, jakie są ich zasoby finansowe, jaki rytm życia, czy mają dzieci, ile tych dzieci, czy mieszkają w miastach, czy też poza nimi.
Kto jest decydentem. Mhm.
Czyli robi się tak zwaną personę, taką, taki zgrubny szkic osoby, do której my kierujemy nasz komunikat.
Ale to zanim do tej persony, bo to jest świetny przykład, bo on dokładnie pokazuje to, co jest głównym wyzwaniem. Przecież proszek do prania jest produktem dla wszystkich. Piorą osiemnastolatkowie, albo są opierani osiemnastolatkowie, ale <laughs> używają.
Mhm.
Niektórzy piorą i chwała im za to.
Tak jest.
Piorą siedemdziesięciolatkowie i wszystkie te pokolenia po drodze. Natomiast my jako firma, która sprzedaje ten proszek, oczywiście to jest metafora, my tutaj mówimy o kimś, kto wychodzi na scenę i sprzedaje swój pomysł, swoją ideę, swoją wiedzę.
Ideę. Mhm.
My, żeby, ta, żeby to kupno się pojawiło z drugiej strony, musimy się zdecydować, Kto jest dla nas tą główną grupą docelową? Bo jak będziemy w jednym przekazie próbowali powiedzieć do wszystkich, to to rozmyjemy. I persona służy temu, żeby po pierwsze założyć nam taki, no powiem brzydko, trochę kaganiec, żebyśmy nie wpadli na pomysł szczekania do wszystkich, <laughs> tylko żebyśmy właśnie wybrali sobie jedną grupę.
Mhm.
A jak tą personę się buduje, no to po kolei.
Mhm. Tam jest kilka pytań, na które warto sobie odpowiedzieć. Niektóre są takie bardzo oczywiste. Jaki jest wiek tych ludzi? Jaka jest ich płeć?
No, to przedział, ale przedział rzędu tak powiedzmy dekada na maksimum, a nie, a nie, a nie całe życie, no bo to wtedy bez sensu robienie tego.
Mhm. Dokładnie tak. Jakie jest ich doświadczenie, wiedza w danym temacie?
Mhm.
Jakie mają także nastawienie? Zatrzymam się na moment przy tej wiedzy, no bo pewnie płci i wieku wyjaśniać nie trzeba. Natomiast z wiedzą jest tak, że my jako ludzie, którzy są oblatani w temacie, jeżeli jesteśmy prelegentami, ulegamy czemuś, o czym my już, Maciek, na pewno mówiliśmy w podcaście.
Straszyliśmy już tym, tak, tak. No nawet przejeżdżała przez ekran, tak robiąc uuu.
Straszyliśmy klątwą wiedzy. Dokładnie. E, czyli my popadamy w taką pułapkę, że mówimy językiem, który jest zrozumiały dla nas, jako dla ekspertów i dla ludzi, którzy są nam podobni. Efekt jest taki, że ci, którzy są na początku tej merytorycznej drogi, nie mają tak bogatej wiedzy i doświadczenia jak my, no to okazuje się, że niewiele rozumieją.
Mhm.
No i wtedy możemy przestrzelić i stracić część audytorium, która jest dla nas ważna. Bywa też tak, że błędnie zakładamy, bo sobie nie zadaliśmy tego pytania, tylko myślimy sobie, no ja jestem mądralą, mam dwadzieścia lat doświadczenia w danym temacie, no to muszę tym ludziom kawa na ławę powoli, głośno wyjaśnić, z czym ja do nich przychodzę.
No każdy kij ma dwa końce.
Tak jest.
<laughs>
A tymczasem okazuje się, że na scenie są ludzie, którzy są podobni do mnie z doświadczenia, no i czują się traktowani co najmniej niepoważnie. Dlatego tak ważne jest zadać sobie pytanie, jaka jest wiedza i doświadczenie tych ludzi w temacie, z którym ja do nich dzisiaj przychodzę. Potem wchodzi nam kwestia bardzo ważna, mianowicie nastawienie do tego tematu. My żeśmy, ty żeś Maciek przy omawianiu celu, czyli literki C z naszej prezentacji, mówił o tym, że uruchamiamy proces decyzyjny w głowach naszych odbiorców i to, co jest istotne, to zadać sobie pytanie, czy oni są tacy całkiem na nie i w ogóle nie wiedzą, z czym to się je, czy też może gdzieś dają nam taką szansę, żebyśmy zaistnieli w ich świadomości z tematem, z którym do nich przychodzimy.
Mhm. Czyli to jest taki obszar przekonań, który warto też sobie poświęcić uwagę w, w tej personie, żeby zastanowić się, jakie przekonania mają moi odbiorcy na temat tematu, o którym mówię, produktu, który prezentuję, no w zależności, co jest tam merytoryką mojego wystąpienia.
Mhm. I obok tych przekonań bardzo blisko leży coś niesamowicie ważnego, natomiast no, no, mianowicie wartości tych ludzi, którzy, którymi oni się kierują.
Mhm.
Co ich, co jest dla nich ważne, co jest dla nich takim kompasem w życiu zawodowym, w życiu prywatnym, w karierze, w tych obszarach, co, co do których będziemy się tam zbliżać w, w naszym wystąpieniu.
Mhm. No i to taki bardzo obrazowy przykład, bo na tych, na tych wartościach można się bardzo mocno poślizgnąć. Powiedzmy, że jestem facetem, który ma rodzinę.
Mhm. Hmm?
No, że mi przy, w sposób oczywisty na niej zależy, że zależy mi na tym, żeby bezpie- zabezpieczyć jej byt, bezpieczeństwo i tak dalej, i tak dalej. I los mnie rzucił do grupy ludzi o wiele młodszych ode mnie, którzy na przykład uprawiają różnego rodzaju sporty uznane szeroko za sporty ekstremalne. Jeżeli ja do nich wyjdę z moją wartością bezpieczeństwa, to jest duża szansa, że się rozjadę z nimi, prawda?
To oni mają zupełnie inaczej zdefiniowaną.
Że to nie to ich kusi, nie to ich motywuje. Dlatego tak ważne jest wejść w buty odbiorcy i na przykład popatrzeć, jakie mogą być wartości dla tych ludzi, a nie dla mnie, bo ja nie mam mówić do siebie, tylko do was.
Mhm.
To może być zupełnie inny świat.
Dokładnie tak. Mhm. W świecie idealnym byłoby tak, że moglibyśmy tych ludzi poznać, pomacać, posprawdzać, wypytać, no ale nie zawsze tak jest.
Wypytać,
Na szczęście nie jesteśmy tutaj na pozycji straconej, bo ktoś wymyślił takie narzędzie, które w te głowy i w te buty pozwala zanurkować.
pomaga wejść, tak.
Mhm.
Tak, no, tutaj myślimy o, o zapożyczeniu z design thinkingu, mianowicie z, o mapie empatii, która jest bardzo prostym narzędziem, e, z tym, że warto się do niego przyłożyć, bo ono prosto wygląda na, na, na kartce, natomiast żeby je zrobić na serio, no to naprawdę wymaga chwili czasu i skupienia.
Mhm.
Hmm, oczywiście podlinkujemy taki formularz mapy empatii pod tym odcinkiem. Zresztą po wpisaniu tego hasła w, w Google na pewno znajdziecie opisy. W telegraficznym skrócie jest to taki, taki arkusz, gdzie osadzamy sobie w centralnym punkcie naszego potencjalnego odbiorcę, no to już z persony go znamy, i zastanawiamy się, co on na co dzień na przykład widzi z rzeczy związanych z tematem, o których mówimy. Co on na co dzień słyszy z podobnych obszarów, co myśli i co mówi. I jak naprawdę postawimy się w jego położeniu, odpowiemy na te pytania, to nagle okazuje się, że w dość prosty sposób jesteśmy w stanie powiedzieć, odpowiedzieć na ostatnie dwa pytania z mapy empatii. Jakie będą największe korzyści z tego, o czym my mówimy i jakie są największe bolączki, które go dotykają.
Mhm.
No i dzięki temu zyskujemy potężne narzędzie do tego, żeby argumentować, przedstawiać to, z czym przychodzimy.
Mhm.
Nie zmienia to faktu, ja podkreślę, że jeżeli robimy bardzo ważne wystąpienie, to warto znaleźć czas i spróbować dotrzeć do reprezentantów grupy odbiorców i zrobić takie beta testy z ich udziałem, zapytać ich. No, dzisiaj w dobie elektronicznych ankiet, ankiet na LinkedInie czy, czy dowolnym miejscu można naprawdę uzyskać bardzo fajne efekty, niespecjalnie nakład-, nakładem wielkiej pracy, który byłby, no nie wiem, nieopłacalny w stosunku do e, wzrostu efektywności naszego wystąpienia.
No właśnie. To, co z mojej perspektywy jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o audytorium, to jest mieć jako prelegent przygotowujący się do wystąpienia z tyłu głowy taką myśl, że to wystąpienie ma być dla ludzi, a nie dla mnie.
Żeby umieć tą perspektywę zmienić i pilnować, czy rzeczywiście ich cele i apetyty tej, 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 tej publiczności zostaną zaspokojone.
Mhm, tak, no myślę, że mając taką myśl, taką cierpliwość, taką pokorę, bo myślę, że tutaj też sporo pokory jest potrzebne, żeby, żeby w to wejść, no to niezależnie od tego, jakiego narzędzia użyjemy, to już jesteśmy zdecydowanie bliżej sukcesu.
Zdecydowanie. Mhm.
Mm, jeszcze jest pewien specyficzny e, przypadek wystąpień, tak bym to powiedział, bo jak pada hasło wystąpienia publiczne, to bardzo często w głowach rysuje się obraz dużej konferencji, tam stu, dwustu, iluś set osób na, na, na sali. No i wtedy rzeczywiście e, ciężko jest tych ludzi wrzucić do jednego woreczka. No tutaj pewna uniwersalność języka, o której jeszcze powiemy, przychodzi nam z pomocą, ale mimo to jakąś personę warto zrobić, żeby mieć punkt zaczepienia. Ale czasami jest tak, że ta prezentacja, to wystąpienie jest w węższym gronie i jest stosunkowo łatwa do zidentyfikowania osoba, która jest, nazwijmy to, głównym decydentem.
Mhm. Taki kluczowy słuchacz.
Tak, e, na przykład, nie wiem, jest to prezentacja sprzedażowa, no i mamy tego, który trzyma kasę po prostu, który decyduje, czy ją wydać, czy nie. On oczywiście otacza się wianuszkiem ekspertów, których się radzi i bardzo dobrze, że to robi, no ale on jest kluczowy w tym procesie.
On naciska ten przycisk, ten enter ostatecznie.
Tak, dokładnie, nie? I, i, i wtedy y, warto poświęcić chwilę czasu, żeby mm, przyjrzeć się tej osobie, wyobrazić ją sobie, jeżeli nie możemy się jej przyjrzeć i dopasować argumenty w naszym wystąpieniu w taki sposób, żeby one były tak jakby no, celowane w potrzeby tej konkretnej osoby. Nie to, żeby pominąć całą resztę, ale żeby te najważniejsze treści, te najważniejsze rzeczy, które mają być zapamiętane, były podsycone przykładami ze świata tego głównego odbiorcy.
Mhm. Mhm. E, I bywa sytuacja bardzo podobna do tej, o której mówisz, kiedy mamy na sali kogoś, o kogo wyjątkowo potrzebujemy zadbać, jeżeli chcemy być skuteczni. E, I nie jest to ten, kto naciska enter, ale ten, kto informację o tym, gdzie jest ten enter wart naciśnięcia, przenosi.
A no, czyli jeżeli w grupie odbiorców nie ma decydenta, tylko jest ktoś, kto zbiera informacje, żeby mu je przekazać.
Tak,
Taki posłaniec, miejmy nadzieję, dobrej nowiny.
dokładnie. Taki posłaniec. I to jest osoba, którą warto mieć po swojej stronie i warto o nią zadbać.
Mhm.
Możemy to zrobić między innymi w ten sposób, że dostarczymy w czasie naszego wystąpienia takich informacji, które ona w prosty sposób może przełożyć na argumenty, które przedstawi decydentowi, swojemu zwierzchnikowi, swojemu szefowi, menadżerowi, czy współpracownikowi, wspólnikowi, który ostatecznie ten enter naciska. No bo jeżeli już w cudzysłowie prosimy kogoś, żeby grał z nami w drużynie, żeby był po naszej stronie i powiedział, że to, z czym my przychodzimy, jest dobre, wartościowe i warte uwagi, to mam takie przekonanie, że mm, jest to potężny ukłon z naszej strony, jeżeli pomożemy takiej osobie do rozmowy z decydentem się przygotować.
Mhm.
I oczywiście nie chodzi tutaj o zwołanie spotkania, w którym powiemy słuchaj, mów to i to, tylko podczas naszego wystąpienia użyjemy takich argumentów, pokażemy z takiej perspektywy produkt, usługę czy ideę, z której, z którą przychodzimy, żeby trafiło to właśnie do tej ostatecznej osoby, która naciska przycisk i wystrzeliwuje tą rakietę.
Mhm. Wiesz co, powiedziałeś, że nie będziemy używali wprost takich zwrotów, a ja bym się zastanowił, dlatego że no, przychodzą mi do głowy dwie rzeczy.
Mhm.
Pierwsza rzecz to jest cytat z Junga, że lenistwo jest największą pasją ludzkości. I jeśli ktoś za mnie zrobi pracę, czyli przygotuje mi gotowe zdania, no to ja się tylko ucieszę i mogę z nich skorzystać.
Mhm.
Czyli z perspektywy tego, kto przygotował te zdanie, zwiększa się prawdopodobieństwo, że to pójdzie dalej, że to nie utknie, że ten, że ten posłaniec nie stanie się bramkarzem.
Mhm. Niestety muszę się z tobą zgodzić.
A druga rzecz to jest to, co w tej ostatniej rozmowie poprzedniego sezonu mówiła Ewa, która swoją drogą robi to, o czym teraz my rozmawiamy, czyli robi prezentacje sprzedażowe i z nimi jeździ, to jeszcze w takiej specyficznej farmaceutycznej branży.
Mhm.
Ewa, ukłony i pozdrowienia. I Ewa wprost powiedziała, że jeżeli jedzie z prezentacją taką już slajdową do klienta, to to nigdy nie jest ta sama prezentacja, którą wysyła potem jako materiały po takim spotkaniu. I teraz idąc dalej tym tropem, jeżeli ja wiem, że ktoś, kto był odbiorcą mojego wystąpienia, potem idzie z tym dalej, to te materiały, które mu wyślę, będę dążył do tego, żeby był dla niego gotowcem.
Mhm.
Że on nie musi ich obrabiać, przetwarzać, zastanawiać się, bo to jest zawsze dodatkowy czas, wkład pracy, na który on może nie mieć czasu. To w moim interesie jest, żeby on miał jak najłatwiej, jak najszybciej był gotowy pójść dalej. To jest kolejny argument za tym, swoją drogą, że warto robić, że ta prezentacja, która jest za mną, za plecami, no nie jest tym samym, co materiał po, po spotkaniu.
Mhm. No i na koniec jeszcze obiecane metaprogramy.
Hmm.
Maciek, użyłeś takiego słowa zapowiadając to, co się merytorycznie wydarzy w tym odcinku.
Tak. Pojawiło się ten program, był, znaczy ten, ten metaprogram, ten temat był przez nas y, szczegółowo omówiony w odcinku czterdziestym.
czterdziestym.
Jak słuchać, żeby dobrze mówić. On miał chyba taki, dobrze opowiadać, taki przewrotny tytuł.
Żeby dobrze opowiadać. Jak słuchać, żeby dobrze opowiadać. Mhm.
Więc jeżeli byście chcieli więcej, to tam serdecznie zapraszamy. A teraz, żeby nie było tylko, że odsyłamy, to, to w telegraficznym skrócie. Metaprogramy to są takie skrypty, które mamy wgrane w głowę, takie oprogramowanie bazowe, które determinuje to, w jaki sposób się zachowujemy, działamy, co za tym idzie, jak mówimy, co za tym, co za tym idzie, jak słuchamy, czyli na jakie słowa jesteśmy wyczuleni.
Mhm. I jak słuchamy.
Jest ich dużo, w tym poprzednim odcinku mówimy o trzech, teraz powiem na szybko o dwóch, bo one się wydają szczególnie istotne w kontekście audytorium. I od razu, zanim metaprogramy, to jeszcze e, instrukcja stosowania.
Jeżeli jestem na wystąpieniu, które ma zidentyfikowanego właśnie tego głównego decydenta, tą kluczową osobę, na której mi zależy, to w świecie idealnym rozpoznam metaprogram tej osoby, a jak? No to po prostu słuchając, jak ona mówi, czyli dam jej przestrzeń, żeby się parę razy odezwała i to mi pozwoli no, sprofilować ten przekaz do niej. A to jest świat idealny, który nie zawsze jest możliwy i nawet niespecjalnie do niego chcemy, chcemy namawiać. Wydaje mi się, że lepiej na te metaprogramy spojrzeć z drugiej perspektywy, że to jest taki trening, który możemy zrobić sami dla siebie, żeby nauczyć się mówić w sposób e, adekwatny do różnych osób, które nas słuchają. Choć szukam zawsze słów, bo tu nie chodzi o uniwersalność, tylko o taką precy- precyzyjność, ale w każdą stronę.
Mhm. Mhm. Żeby obsłużyć, tak. Mhm.
Mm, bo metaprogram wyobraźmy sobie jako skalę dwubiegunową. Na jednym końcu skali, na początek powiem o metaprogramie autorytetu i są ludzie, którzy mają autorytet wewnętrzny. Na drugim końcu skali są ci, którzy mają autorytet zewnętrzny. Nic odkrywczego. Co jest ważne, ta skala dwubiegunowa to jest pewnego rodzaju kontinuum, gdzie każdy z nas gdzieś jest. To nie jest tak, że jesteśmy albo wewnętrzny, albo zewnętrzny, tylko gdzieś na tej skali jesteśmy umiejscowieni, ale raczej nie w środku. Jakiś przechył jest, czyli pewną tendencję mamy.
Mhm.
No i teraz, żeby to było zarysowane, powiem o sobie. Ja mam autorytet przesunięty w stronę wewnętrznego. Może nie jakoś skrajnie, ale rzeczywiście, jeżeli mówimy o takim Maćku Maćku nieociosanym, to jest bardziej wewnętrzny. No więc w związku z czym nieociosany Maciek z autorytetem wewnętrznym żyje w świecie, w którym królują zwroty ja wiem, ja sprawdziłem. No ale czasami ten nieociosany Maciek wychodzi do ludzi i mówi do nich, czyli nie o sobie, tylko do ludzi. No i wtedy w naturalny sposób mówi, na pewno wiecie, nieraz doświadczyliście, z pewnością nieraz zauważyliście, że. I to żre, jak głupie.
Do pewnego momentu.
Pod warunkiem, że mówię do takich ludzi jak ja, czyli do tych, którzy mają autorytet wewnętrzny.
<laughs> U niektórych. No właśnie, bo gdyby na drugim krańcu była taka nieociosana Ania, która ma autorytet zewnętrzny i usłyszałaby,
Z pewnością wiesz.
ale, ale skąd ja mam to wiedzieć? Zaraz, poczekaj, niech ja to sprawdzę, niech przeczytam, niech zapytam jakichś ekspertów, co mówią statystyki, a liderzy na rynku?
I teraz ten proces myślowy toczy się u nieociosanej Ani w głowie, a ja mówię dalej.
I przestaje słuchać.
No i zobaczcie, te procesy się rozjeżdżają. Tam się dzieje proces wewnętrzny, a ja peroruję. To nie ma szansy się spotkać. To się im dalej w las, tym bardziej rozjedzie.
No właśnie.
W związku z czym Maciek może się ociosać, czyli nauczyć się, żeby kluczowe argumenty, akceptując to, że na świecie są Maćki i Anie, czyli różni ludzie, tak, różnie, różnie ciosani, żeby nauczyć się, że kluczowe argumenty przedstawię w sposób, że mm, być może wiecie, a jednocześnie można to sprawdzić tu i tu.
Różnie ciosane. <laughs>
Doświadczenie podpowiada, jednocześnie najnowsze badania potwierdzają. Zobaczcie, to jest tak.
O, powiem ci, że od razu. Uh.
Jeszcze jak podam, gdzie te badania, to ty dostajesz sygnał, okej, tam mogę sprawdzić.
Tak.
Mało tego, on to sprawdził, czyli jest swój chłop.
I to jest to, co warto robić. Mówić nie uniwersalnie, tylko przełączać się, przeskakiwać między tymi dwoma trybami. Jeszcze ciekawiej jest, jak weźmiemy na tapet drugi metaprogram, metaprogram motywacji, który mówi, że są na tym łez-padole ludzie, którzy motywują się wizją sukcesu, to jest jeden koniec skali dwubiegunowej, i są ludzie, którzy motywują się chęcią uniknięcia porażki. O jednych mówi się, że są do sukcesu, drudzy są od problemu. No a na to wszystko przychodzi język korzyści, którym jesteśmy przepompowani, przekarmieni, on jest podawany jako remedium na całe zło.
Mhm.
Nie podpisuję się pod tym ostatnim stwierdzeniem, dlatego że język korzyści świetnie pasuje do tych, którzy są do sukcesu, no bo on im kreuje w ich głowach wizję zysku, korzyści, sukcesu.
No i ja już tutaj jako reprezentantka od problemowiec poczułam takie trzepotanie, wiesz, przedsionków, taki wypadanie przedniego płatka zastawki mitralnej i normalnie mam takie wrażenie, że za chwilę oszaleję, bo ty mi tutaj wciskasz jakiś marketingowy kit, zawijasz makaron na uszy.
Odproblemowiec.
Ty nie mów tak do mnie.
Ale widzisz, jeżeli przyjmiesz do tego, że warto dostosować przekaz do ludzi, to unikniesz takiego stanu, unikniesz.
Absolutnie.
To jest tak samo silny argument. Niekoniecznie język korzyści. Powiedzenie, że można od czegoś uciec, zabezpieczyć się, oszczędzić, nie przegrać, nie stracić, dla niektórych jest dużo bardziej motywujące do zmiany, do przyjęcia naszej, naszego punktu widzenia, niż ten przysłowiowy makaron na uszy nawijany językiem korzyści.
Zatem podsumowując, to co warto zrobić, biorąc pod uwagę literkę A w naszym modelu prezentacja, to zadać sobie pytanie o to, kto zasiada na naszym audytorium, w naszym audytorium, jakiej jest płci, w jakim wieku, jakie ma doświadczenie z tematem, jakie ma nastawienie, postawę, jakimi wartościami, tak, jakie, czego się obawia, jakimi wartościami kieruje się w życiu.
Czego się obawia?
Jeżeli możemy zapytać, super, jeżeli nie, mamy mapę empatii, która pozwala nam zanurkować w głowy i buty naszych odbiorców i dotrzeć do tego, czego oni potrzebują, po co przychodzą na spotkanie z nami.
Mhm.
No i z pomocą przychodzą nam także metaprogramy, które dzisiaj dwa, po resztę odsyłamy do czterdziestego odcinka naszego podcastu.
Odcinka. To w przeszłość. A w przyszłość zapraszamy Was w przyszłą środę, gdzie przejdziemy wreszcie do pakowania tego czym, czegoś, czym jest nasze wystąpienie, tak żeby był prezent, czyli, no, czyli opakowanie. A jakie to powiemy Wam w przyszłą środę.